Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca, wszemu zjełaś, do odbierzemy. Marsz, marsz z ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz. marsz włoskiej od Polski, za twoim przewodem, złączym się z narodem, przejdzie Wisłę, przejdzie wagę, będzie Polakami. Dał nam przykład, bo naparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przewodem Złączym się z narodem Marsz, marsz dombrowski Z ziemi włoskiej do Polski Za Twoim przewodem Złączym się z narodem Jak Czarnecki do Poznania Po szwedzkim zaborze Dla ojczyzny Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Już mój ojciec Kajeno od nasi piją Masz tarabany. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem.